Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq. I co? Kontynuujemy rozgrywkę, to jest Hearthfire, a konkretnie Skyrim Legendary Edition. I w tej części już mamy za sobą walkę ze smokiem, który nam uciekł. Zdecydowałem się, że porzucę to i teleportowałem się, przeniosłem się szybką podróżą tutaj do naszego domku, który zbudowaliśmy w poprzednim odcinku. No i co? Wypadałoby teraz pójść kupić drzewo, czy drewno raczej. No to co, idziemy. Nic was nie ominie na pewno po drodze, żaden pochodnik. Kupiłem jeden czar niepotrzebnie, a mianowicie odmrożenie. Myślałem, że te niskolevelowe czary przy niewykupionych perkach umiejętności są trochę bardziej efektywne na smokach, a zwłaszcza, że to był ognisty smok. Oho, ktoś mnie wykrył. Mam nadzieję, że nie będzie walki tutaj. Jesteś Lidia? O nie, wilki. Na wilki może płomienie będą najlepsze. Chociaż chyba te w, w, O, właśnie to chciałem uzyskać, żeby coś mi wzrosło. Kiedy rzuca się silniejsze czary, wydaje mi się, że wtedy trochę lepiej wzrastają te wszystkie umiejętności. Yy, tu nie mamy nic takiego. No to Lidia go ubije pewnie. Albo ja to zaraz zrobię iskrami. Dobra. Wilcza skóra się przyda. Tutaj coś się rusza w krzakach, tylko nie wiem co. I co, jakąś broń jednoręczną? Powiadacie, czy dwuręczną lepiej? Miecz. I mamy jakiś toporek. Dobra.
Gdzie jest drugi wilk? Nawet sprawnie to poszło. Ja cały czas nie dowierzam, że to jest poziom legendarny. Coś za łatwo to wszystko idzie. W Solstheim nie było tak łatwo. Dla pewności sprawdzę. No legendarna. O, pochodniki jakieś, bardzo mi się to przyda. Ja bardzo lubię alchemizować. Oczywiście już teraz, jak już wspomniałem, yy, zmieniłem trochę system odcinków. Już nie będę was zanudzał tutaj alchemią na łamach wizji. Już to sobie robię między odcinkami. Rzeczy sprzedaję między odcinkami, natomiast zakupy będę dokonywał z wami. Także jak coś jest ważniejszego takiego do zrobienia, to bądźcie pewni, że was nie ominie. Tak jak na przykład podróż po drewno. Tu jest koń, możemy go wziąć czy ukraść? To nie. Nie gramy złodziejem. Chociaż może trochę gramy nawet. Ale akurat w tym wypadku nie jest to wskazane. Co to jest za kapliczka? Aha. Coś niedobrego widzę. Mamy mianowicie dwie czerwone kropki. Kurde, co to jest? Żeby to jakieś posoki nie były. Znaczy te wiły. Szkielet i... Będzie awans? Nie, no kurde. A już myślałem. Gdzie tu jest szkielet? Nic nie masz ciekawego w sobie. No to gonimy drugiego. Ciekawe, czy drugi ma jakiś lód. Nawet żeby głupi granat z niego wypadł, to już bym się cieszył. O, oset. A, bo to jest strach! Kurde no. Dajmy mu furię. Co? Opiera się?
Może przemianę sobie trochę... O! Proszę bardzo, przemiana nam wzrosła. To sobie magię weźmy teraz dla odmiany. Obiecałem wam, że wydam w jakimś kolejnym odcinku punkt umiejętności i muszę to zrobić. No to chyba to zrobię niedługo. Gdzie on tutaj się podział? Aż tak daleko muszę za nim biec, żeby nie dostać nic. To jest kpina. Więc zastanówmy się dokładnie, na co wydamy ten punkt umiejętności. Zaraz sobie pójdziemy tam w jakieś uschronne miejsce, bo ja nie lubię tak stać tutaj, bo się stresuję, że tu coś zaraz na mnie... Oj, przepraszam. Że tu coś zaraz na mnie z krzaków wypadnie. Pochodniki jakieś. Bardzo przydatne do alchemii. Jeżeli nie chce wam się bawić w samemu w odkrywanie receptur alchemicznych, to polecam w Google sobie wpisać receptury na alchemię i tam wszystko macie. No i co? Idziemy do domków, z tego wnioskuję. Młyn półksiężyca. Ciekawe, czy ten świat jest wzbogacony o tylko jeden księżyc, ale to już temat na inny odcinek.
Ojejku, goście! Może zostaniesz na trochę.
Chcę kupić drewna.
Budujemy sobie, co?
No.
Dostarczymy to gdziekolwiek sobie życzysz.
Do mnie do domu. Y to może sam sobie przygotuję.
Nie mogę tak po prostu oddawać dobrego drewna.
Aha.
Budujemy sobie, co? Dostarczymy to gdziekolwiek sobie życzysz.
No to kupmy od razu ze sześćdziesiąt sztuk.
Natychmiast każę je dowieść. Budujemy sobie, co?
Tak.
Dostarczymy to gdziekolwiek sobie życzysz.
Dobrze. Dziękuję.
Natychmiast każę je dowieść.
Dobra.
Do następnego razu.
To zobaczmy, jak tam fundusze nasze. Aha, to i tak byśmy nie mieli pieniędzy więcej. Mm. Bo kontynent chyba się nazywa Tamriel tutaj, z tego co się koja- tego co ja kojarzę. A planeta się nazywa jak? Ziemia?
I ile tu jest księżycy w tym uniwersum? To jeżeli ktoś z was jest oczytany w lore, zaznajomiony tutaj z takimi rzeczami, to może mi powiedzieć. To byłaby ciekawostka. No ale wracając do rzeczy. Ogród, pasieka, stajnia, zagroda dla zwierząt. Na razie nic nie chcemy, bo my tu jesteśmy tylko skromnym mm, depozytariuszem tego domku i, i na razie to bym sobie łóżko zbudował. Także pojemniki. Beczka nam jest potrzebna. Beczka to jest bardzo fajna sprawa. Podwójne łóżko. Proszę bardzo. O, jak ładnie. I co nam więcej, Lidia, do szczęścia potrzeba? O, oręsztana od razu sobie możemy tutaj schować. I wszystko to, co nam niepotrzebne. Czyli na razie tyle, tak? Dobra, beczkę byśmy sobie jeszcze zrobili. Sztabka żelaza nam jest potrzebna. Aha, na dworze można chyba zrobić piec hutniczy, z tego co się orientuję. Ale mogę się mylić. Ja mylę się częściej niż rzadziej. Dlatego jestem bardzo mądry. Bo dużo w życiu błędów popełniłem. Także ten z piecem hutniczym to jest kolejny błąd. Huta. Pięć sztabek żelaza i dwa żelazne łączniki. Czyli robimy sobie w materiałach budowlanych. Aha. Czyli idziemy po prostu przekuć trochę sztabek żelaza. Dajmy na to sztuk piętnaście. Ponieważ żelazo jest tutaj bardzo potrzebne do budowy domu. Oj, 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 co to? Trup na środku miasta? A, nasz stary przyjaciel. Weźmy go w ramach porządków. O! Przyjacielu. Jeszcze masz kąpiel darmową.
Nic nie zrobiłem. Miej litość, pani, i ofiaruj mi kilka septimów.
O, akurat mamy dwadzieścia pięć tych sztabek, to możemy więcej trochę zrobić.
Nawet zróbmy jeszcze jedną, bo będzie akurat parzysta liczba, żeby zrobić potem sztaby złota przy transmutacji. I co? I wracamy do domu. Dwór nad jeziorem. Tu była taka opcja, żeby nasz Huskarl został właścicielem tego domu. To ja bym tutaj chciał intercyzę raczej sporządzić z Lidią, ale nie wiem, czy to się da.
Osłaniam cię.
O, potrzebny mi zarządca.
To zaszczyt być twoim zarządcą. To naprawdę porządne gospodarstwo.
No wiem. Yy, meble.
Oczywiście. Który pokój mam umeblować?
Nie, nie, nic mi nie będziesz meblowała.
Bardzo dobrze, pani.
Nic mi nie będziesz meblowała, ponieważ czasem jest tak, że ja sobie sam lepiej urządzę wszystko.
Miłego dnia.
Także warsztat ciesielski i dwa żelazne łączniki mi są potrzebne, tak? No to już robimy. No i kowalstwo do góry poszło od razu. No to huta. Jest huta? Gdzie jest huta? O, jest huta. O, kamień z kamieniołomów, proszę bardzo. A to kamieniołom. Aha. To nam na razie chyba niepotrzebne. Tu jakaś ruda żelaza może jest coś. Dobra, to sobie między odcinkami wykopię wszystko, ile mi potrzeba. Już was nie będę nudził. Jeszcze jak kończyłem tamten odcinek, to też sobie pokopałem trochę. Znaczy jeszcze wcześniejszy jak kończyłem. Beczkę zrobię. Lubię te beczki, strasznie mi się ich tekstura podoba. Są puste, ale fajne. Dobra, co by tu dalej zrobić? Pojemniki. Stolik no nie jest jakiś piękny. Wszędzie jest ten sam stolik. Yy, no, możemy jakąś półeczkę narożną. Naścienne. Też można. I od razu już pokój trochę inaczej wygląda. Gdzie jest oświetlenie? Gdzie tu można oświetlenie kupić? Dobra, stolik jest. Trzy razy gwoździe i żelazne łączniki jeszcze, tak?
No to fajnie. Ja tutaj sobie poznaję, co można zrobić, a co nie. I się niedługo zabiorę do kręcenia poradnika. Przypuszczam, znaczy, żeby, żeby potem nie było. Przypuszczam, że się niedługo zabiorę. Gwoździe i żelazne łączniki. A w kufrze coś jest? Nie ma. Pojemniki, komoda. Półka narożna. Aha, zawias tu nam jest potrzebny. Zawias i żelazne łączniki. Cztery żelazne łączniki i zawias, jeżeli dobrze liczę. Mam nadzieję, że dobrze liczę. Nie chciałbym tutaj za dużo narobić tych łączników, żeby nam potem zabrakło sztabek. Także różne kinkiety. O, od razu się jaśniej zrobiło. A czemu dwa są tylko kinkiety? No to tu nie ma. No nic. Wysoka szafka z gablotą. Kinkiety zewnętrzne, palenisko i wieszak. I proszę bardzo. Mogłoby tego nie być na środku, ale już jak jest, to przeboleję. No i co? I to koniec? To już wszystko? A tutaj na ścianie? Co ma być? Hmm. Nic już się nie da wybudować tutaj. O! Już mam pomysł na te klimatyczne moje tutaj różne rewelacje. W gablotę sobie jak zawsze włożę broń. Jak włożyć broń w gablotę? No, mogę tylko uderzyć, ale to chyba nie o to chodzi. Hmm.
Yy, a jakby zrobić... Upuścić? Ojejej. I to do, do gabloty teraz. Nie. No nic, ta gablota trochę tak kiepsko nam wypadła tutaj. Trochę twórcy nie pomyśleli, albo ja coś jak zwykle sknociłem. <clears throat> No i dobra. To co my tu możemy dalej zrobić? Kamień szlifierski przyda się. Warsztat zbrojmistrza przyda się. Pasieka. Pasieka przyda się, ogród przyda się. Zagrody ani stajni nie chcemy. I co, i to to już tyle? O, chodźmy do ula. Może coś tu jest ciekawego. Plaster miodu i pięć pszczół. No, ładnie. W ogródku sobie zasadzimy jakieś roślinki. Co by tu zasadzić takiego, co tu mało rośnie? O, Mareta Pinelle zasadzimy. Kurde. Coś tu chyba sknociłem poprzednio. Lawenda. Tu może psiankę byśmy sobie wzięli. Oj. No i tam te kwiaty, których pełno, na razie nic więcej nie mamy. Nie, jedną tylko. Dobra. I chodźmy do stołu kreślarskiego. Usuniemy warsztat w domu. I czas się zająć głównym budynkiem.
Także w tym odcinku pokazałem Wam, jak mniej więcej wybudować sobie swój pierwszy domek. Jak widzicie, pojawił nam się teren pod zrobienie naszego pierwszego budynku głównego. I ja już sobie sam takim oto sposobem wybuduję cały dom. Was żegnam i widzimy się w następnym odcinku, gdzie zaprezentuję, co tam namodziłem. Dobra, trzymajcie się, peace!